O, dzisiaj burgerownia będzie. Żeśmy sobie zamówili. Kasandra sobie wzięła, ja sobie wziąłem chorizo, burger z frytkami, a ty sobie wzięłaś cheese. Burgery po dwadzieścia sześć i po dwadzieścia osiem, frytki czternaście, a soczki po osiem. Dobrze, niech tak będzie. Razem osiemdziesiąt cztery. Dawno nas nie było w B U. sto procent wołowiny. Leśna osiemnaście Kielce. Zobaczymy. Miałem ochotę na burgera. A ty?
Też.
Też. No i to jest właśnie najważniejsze. Są frytki belgijskie do tego, krążki cebulowe, jeszcze są bataty. Gdzieś Kasandra zobaczyła, że są mozzarella sticks, ale jeszcze nie ma ich w menu. Jest burger mini. Ty wziąłeś mini, czy, czy standard, czy duży?
Normalnie.
Normalny. Duży.
Jaki mini?
A, duży. No, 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 duży.
Jaki mini?
Właśnie. Zbójnicki. No, to jest mozzarella sticks, trzeba faktycznie przebadać. Przychodzę sobie do samochodu i mam raport trybu wartownika. No i stoję tu naprzeciwko drzwi. Oczywiście tu nie ma zakazu zatrzymywania się, ale zrobiłem stosunkowo dużo miejsca przed sobą. I taka sytuacja, że pierwszy raz mi się tu uaktywniło. Wychodzi się sobie gostek. Wiecie, macie podgląd, co się działo w tym czasie z każdej strony samochodu. No tutaj widać dokładnie, czy wam ktoś ryskę jakąś zapakował, czy wam nie zapakował z przodu, z tyłu. No zajebista opcja. I to wszystko się zapisuje. Temperatura dwadzieścia. Najfajniejsza opcja jest to, że działają polskie polecenia głosowe i można sobie te wszystkie rzeczy typu wycieraczki, nie wycieraczki, światła podgrzewane, fotele, szyby, no to co w samochodzie macie do ustawienia za pomocą tego ogarnąć, nie? Bo to przecież też nie każdy ee, chce w te menu wchodzić i szukać, i szukać, jak włączyć tryb psa, nie? Ale ja w zasadzie to nie o tym, tylko muszę się zapiąć, chociaż gorąco jest jak jasny gwint, bo oczywiście się musiałem upierdzielić sosem. Eee, aż nadto, tak więc się upierdzieliłem sosem, bo sosu było dużo. Ale przechodzę do tych pysznych burgerków w B U. Dawno nie było chodzone po knajpach wszelakich, no bo był sezon pandemijny i tak naprawdę większość firm funkcjonowało. Cieszę się, że przeżyło w ogóle w trybie takim dostępu zdalnego, albo na wynos, albo no, no tego typu to były rozwiązania. Wiecie, tego typu. <laughs> Ostatnio oglądałem jakieś filmy z tego typu. E, I tak, burgerek, ja sobie wziąłem ten chorizo, Kasandra sobie wzięła cheese'a. No pięknie wyglądają po pierwsze, pięknie wyglądają. Oczywiście też pięknie smakują.
E, bułeczka mięciutka, maślana, mięsko wypieczone zgodnie z życzeniem, u mnie na średnio, u Kasandry na mocno. No poezja, burgerowa poezja, no co ja mogę powiedzieć? Sosu dużo, musicie potem się wytrzeć, wymyć, tak jak powinno to wyglądać przy burgerze. No cały czas mi tego w Johnie Burgu bra-, brakuje. Na początku pamiętam, jak stały tam ręczniki papierowe i ten sos był no takiej ilości odpowiedniej. Teraz jest trochę tego sosu pożałowane, niestety. Ale i tak są dobre burgery. Ale tu miłe zaskoczenie. Człowiek trochę zapomniał. Dobrze to tak teraz taki rekonesans zrobić. Powrót do żywych. Mam nadzieję, że pandemia odeszła już e, na zawsze, chociaż z tego co widzę, to w Chinach teraz zaczynają zamykać co niektóre fabryki. To duże fabryki, na przykład Foxconn się zamknął, czyli ta firma, która produkuje e, jabłkowe urządzenia, właśnie ze względu na to, że jest nawrót pandemii, tam się zaczyna znowu kłopot z tym tematem. Chciałbym, żeby u nas nie, to nie powróciło, bo, bo nie, kolejnego roku to już będzie trudno znieść i finansowo co niektórym branżom, no i przede wszystkim też ludziom, bo wszyscy są spragnieni tego, żeby wyjść, już czekają tej wiosny, już chcą szybko na zewnątrz pochodzić, polatać, pojeździć na rowerze. Sam bym odpalił już elektryki rowerowe i też se trochę pojeździł, bo jestem taki zgniły przez to siedzenie w domu w pandemii, po pandemii zimowe, że, że o moja Matko Bosko. Ale wracam jeszcze do buł oczywiście, bo tak jak powiedziałem, do burgerów nie mam absolutnie żadnych e, zastrzeżeń. Próbowałem swojego, mm, czy swojego to zjadłem. Próbowałem też kasandrowego, obydwa mi smakowały wielce. E, I co najważniejsze, frytki duże są duże. Nie ogarnęliśmy ich wspólnie jednej porcji. I tak jak powiem wam, ja to jeszcze ja, ale byłem z Kasandrą, to sobie wyobraźcie, jaka to była porcja i pozycja, że żeśmy nie dali rady, no bo no za dużo było. Nie wiem, wydawało mi się, że dawniej były te burgery tu z frytkami, teraz nie są z, z frytkami, ale może mi się wydaje, bo to naprawdę długa przerwa była, bo no bo tak jak wam mówiłem, z tą pandemią było długo. Generalnie polecam, jak macie ochotę na takiego soczystego, mięciutkiego burgera z fajnym mięskiem, to można eksperymentować.
Mój inteligentny zamek trochę się wyzamkował. Musiałem tu dorobić klucz, bo była gałka, ale klucz się, kurde, wymsknął. I to nie jest dobre. Muszę chyba jeszcze go głębiej wsadzić, przewiercić otworek na wylot i go jakoś zablokować, no bo tak to trochę Lipton.
To jest pies Cytryna, który ma ropę w oczach. Mordo, ogarnij się. Postanowiłem, że pogłębię trochę tą szczelinkę i może tu przewiercę i wtedy takim jakimś
Sworznie bym to zablokował albo, albo coś w tym guście, tak więc... Ech, Boż idzie w, w ruch. No i tak by chyba było głębiej, tak więc teraz wbić ten kluczyk i wszystko razem przewiercić. Przy okazji może jeszcze wezmę, zrobię prace ogrodowe z przycinaniem tych wszystkich drzewek, bo już dzisiaj czternaście stopni ciepło w dzień. Wersja z trzpieniem z wiertła zrobiona. Mam nadzieję, że tego już atomem nie ruszy. Chociaż teraz może to złe słowa, żeby atomem niczego nie ruszyć.
Operacja zakończona sukcesem i co ciekawe, te baterie, które tu włożyłem, co najmniej już pół roku działają, jeszcze się nie wyładowały. Całkiem dobry wynik. No ewidentnie tu niektóre już nie mają szansy na egzystencję. Zrobiłem miejsce dla tych, co to jeszcze trochę żyją. Zobaczymy.
Tobie wszystko, czego pragniesz. Kochaj cały rok, nie dzień, wtedy wszystko zmieni się. Na miłość trzeba.
Słuchajcie, jeden z widzów, z którym tutaj mam okazję współpracowywać, bo mi czasami wypożyczy coś z Apple'owej stajni do testów, Adrian, okazało się, że jest muzykiem i tworzy całkiem profesjonalne kawałki. E, tak więc prosił mnie, czy mogę was zaprosić do niego. No to was zapraszam, słuchajcie, macie, macie link w opisie filmu do, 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 do Adriana. Adek Official, proszę bardzo, jest nagranie, może komuś wpadnie w ucho. E, odsyłam, link w opisie. Niestety, niestety stałem się posiadaczem skórzanej tapicerki. Nie wiem, jaka to jest skóra, czy to jest... Czy to jest jakaś skóra ekologiczna, czy jakaś inna, ale jest. Czym się o to dba? Bo nigdy nie miałem, zawsze się trzymałem od tego z daleka. Tu też bym się trzymał, tylko tyle, że nie było wersji nieskórzanej. I takie pytanie, jak to konserwować? Ktoś ma jakieś doświadczenia? Coś rozsądnego, wiadomo, nie jakiegoś odjechanego. Pojawia się pytanie, czemu tak wątle informowałem o tym, że furę zamówiłem. Tak jak wam mówiłem w listopadzie, e, dostałem gratulacje od Jeża, ale ten, kto kupuje w tym okresie trudnym, postpandemicznym i teraz wojenny samochód, to doskonale zdaje sobie sprawę, jaka jest sytuacja. Zamawiacie, nie wiecie, czy dostaniecie, nie wiecie po jakiej cenie, nie wiecie w jakiej konfiguracji. Z Teslą też jest cyrk, e, jeśli chodzi o zamówienie i odbiór, bo ja teoretycznie miałem odbierać w grudniu na urodziny, a praktycznie odebrałem teraz, a mogło się zdarzyć, że będę odbierał jeszcze w maju, czerwcu, tak więc generalnie nie robiłem e, zamieszania z tego względu, bo po pierwsze nie wiedziałem, kiedy to to przyjdzie, po drugie nie wiedziałem, czy w ogóle przyjdzie, e, a wiecie jak to jest, coś szafa powie, a potem się to nie zmaterializuje, to jest afera koperkowa, że oszukuje widzów. Tak więc dawałem sygnały osobom zorientowanym, bo co niektórzy pisali, kiedy odbiór mam, no i tym, tym, tym dawałem informację, kiedy mniej więcej się e, Spodziewam odbioru i w ogóle przygotuję film o tym, jak wygląda zakup Tesli w Tesli, bo pamiętajcie, że oni nie mają salonów w każdym mieście, jest tylko na razie jeden salon w Warszawie. Wiem, że tam jakieś są próby, żeby otwierać coś więcej. I na przykład oni teraz do końca marca mają wydać pięćset samochodów, także wyobraźcie sobie, jaki tam jest tłok, bo to jest niestety na razie przynajmniej tak. Ja zrobię ten film o tej jeszcze starej wersji, z tego względu, że te samochody, które teraz ludzie odbierają, są te samochody, które przypływają z Chin. Tak więc wydawanie jest zazwyczaj ostatni dwa tygodnie, ostatnie trzy tygodnie, ostatni miesiąc kwartału, bo one są produkowane w styczniu, ten był wyprodukowany tam dwudziestego pierwszego stycznia i odbierałem go w marcu, bo on miesiąc płynie statkiem. No i potem te wszystkie rzeczy są zrzucane gdzieś w jakimś porcie, ja nawet nie wiem dokładnie gdzie, czy to o, gdzieś tutaj w Antwerpii, czy, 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 czy gdzieś w Słowenii, no trudno mi powiedzieć. I ciągnięte jest lawetami tu, znowu trzeba do tego papierologię zrobić, bo to u nas te książki wozów i inne rzeczy. Także schodzi, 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 schodzi yy, i dlatego tak jest, ale yy, ci, co tam też śledzą temat, to doskonale sobie zdają sprawę, że yy, uruchomiła się już fabryka w Berlinie. Wiem, że już pierwsze sztuki będzie sam Elon wydawał. Nie wiem, czy będzie jakaś super feta, czy się da na to zapisać, bo ja bym się chętnie zapisał i się tak przejechał do tego Gigafactory, jakby się udało e, wjechać, zobaczyć, ewentualnie po fabryce przejść tak, jak to było poprzednio. Nie wylosowałem, bo też się zapisywałem. Teraz nie wiem, jaka jest procedura, ale pewnie jak będzie bliżej tego wydawania i procedury, to wam też powiem, też się będziecie mogli e, wpisać na losowanie. Także tak się kwestia jeszcze samochodowa ma. Nie chciałem gadać o czymś, co wiecie, ja nie liczę, dopóki nie trzymam w ręku, także z samochodem to do ostatniej chwili jest tak, bo znam przypadek, że, że ludzie opłacili Teslę, załatwili wszystkie formalności, zapłacili w listopadzie, mieli odebrać w grudniu, a okazało się, że nie odebrali w grudniu i odebrali w lutym, nie? Tak więc tutaj do ostatniej chwili, dopóki nie dostaniecie dokumentów tak naprawdę, które pozwolą wam na zarejestrowanie samochodu, to nie wiecie, czy się ten proces cały powiedzie.